Mirosław, a nie myślałeś może, żeby zmienić czapkę?
Żony i czapki nie zmienię nigdy w życiu.
A dlaczego?
Po pierwsze, primo secondo, gdzie ja znajdę drugą taką idealną jak ty?
Mireczku.
Ale nie mireczkuj mi tu teraz, Jola, bo ty jesteś idealna, jak ta czapka z kopyto.
W sensie?
Ciepła, puszysta i wiecznie ciebie mam na głowie.
No ja wiem, taka stara.
Ale nie mów tak o sobie, proszę cię.
Mówię o czapce, Mirosław.
To jest wełna meryno z certyfikatem, to się nie starzeje.
No ale na stronie Kopyto są nowe, eleganckie modele ze zniżką na Black Friday. No to przymierzaj, Mirosław, najlepiej tą czarną.
Kupiłaś czapkę za moimi plecami. Jola, ja jestem przerażony.
No gdzie? Dobrze wyglądasz.
Nie no, wiadomo, w końcu to jest porządna czapka.
No to co cię tak przeraża?
Że ty jednak nie jesteś jak czapki z kopyto.
Słucham?
No, że w przeciwieństwie do ciebie to po nich chociaż wiem, czego się spodziewać.
A ja głupia ci jeszcze skarpety domówiłam.